To się wydarzyło naprawdę. No kurwo!
Info o V dwa. trzydzieści złotych. No to dawaj tą lufę nabij tak solidnie i dawaj na jednego bucha Noras tą lufę opalaj smacznego, tylko żebyś odciny zara nie dostał haha, dorzucam się do prezentu na święta.
Dzięki, dzięki, dzięki mordzia. Yy, no co, zaraz, zaraz oczywiście dopalę papierosa, a później znowu kurwa buch. O. I ty mi mówisz, żebym, że zaraz ten, a żebym nie zszedł. No co ty kurwa odpierdalasz? Zastanów się, człowieku, nad tym co robisz. Zostawcie łapkę w górę oczywiście.
Ostrza ludzi poznam, kiedy na ulicy ciężkiego urazu doznasz. Sieć, postrach, siać, w grubą ferajnę wzięty, ciągle głodny pieniędzy, niczym struna napięty. Wykręcałeś koleżków, sojuszników ci wiernych, wystawiałeś ich chamom, uzbrojonym po zęby. Jak się w głowie ma siano, to i siano się liczy. Jak najwięcej dla siebie, innych zostawić z niczym. Ty szmatawcu zwykły, przez pykę poryty. Teraz mnożę jak krew, jesteś przez psy ukryty chleb. Jednak do przewidzenia, kto kurwą jest ogólnie, ten na sam koniec zaserwuje największą chujnię, co z tobą dalej nie obchodzi mnie szczególnie. Niech ten kawałek będzie twoim gwoździem w trumnie. Kapuś, kapuś, inaczej sześćdziesiątka.
Barszu, barszu!
Bez skrupułów, sprzeda najlepszego ziomka.
Barszczu, barszczu!
Kapuś, kapuś, jebana ściera, grał gangstera, dziś ma status frajera. Kapuś, kapuś, inaczej sześćdziesiątka. Bez skrupułów, sprzeda najlepszego ziomka. Kapuś, kapuś, jebana ściera, grał gangstera, dziś ma status frajera.
Dziś przecierasz oczy, chłopaku, nie dowierzasz, jak pod skrzydło mogłem zawinąć takiego.